Pytacie o cele operacyjne naszej misji w Wiedniu. Więc może najpierw powiem Wam w ogóle, gdzie jesteśmy, bo to się okazuje taki przyboczny, bardzo mocny wątek edukacyjny, bo wojna na Ukrainie dla nas to taka jest troszkę abstrakcyjna kwestia, a my tu jesteśmy w ośrodku dla uchodźców, ale nie takim typowym, to jest takie przedsięwzięcie prywatne, bardziej takie, zobaczcie, z mocnym katolickim akcentem, bo Christian, taki gościu, który tutaj tym zarządza, przyjaciel Michała, starszy facet, sześćdziesiąt pięć lat, stworzył tutaj na terenie szpitala, takiego całego kompleksu szpitalnego, ale nie tak jak sobie wyobrażacie w Polsce, takiego zaawansowanego. Kiedyś to było taki, powiedzmy, cud techniki dla osób niewidomych ośrodek, bardzo duży. I stworzyli tutaj zaraz po początku wojny, gdzie ponoć to była taka totalna ruina, stworzyli tutaj całkiem taki ciekawy kohabitat, taki mi się kojarzy troszkę jak bunkier z, z Fallouta, gdzie po prostu ocalała grupa trzystu osób zaczęła tworzyć na nowo e, społeczeństwo. I tutaj to jest troszkę prawdą, bo musieli całą elektrykę postawić, ogrzewanie, ludzi, w ogóle stworzyć społeczność, to są, wiecie, przypadkowi ludzie i no bardzo bohaterskie takie działanie ze strony właśnie tutaj przedsiębiorcy z Wiednia, którego żona jest Ukrainką, dlatego on w ogóle się na to zdecydował, bo najpierw przy, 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 przyjechała cała rodzina, dwadzieścia osób, jakieś znajomi, wszyscy przyjechali do niego do domu, do Wiednia. No i stwierdził, że okej, to już się więcej nie zmieści, więc zaczął szukać, no i wynajął od, od jakiegoś znajomego, który kupił ten szpital, cały ten obiekt i jakoś to finansują, jakoś to działa. Więc tu spędzamy czas, mamy jeszcze dzisiaj cały dzień, bo jutro właśnie zaczyna się właściwa misja, czyli idziemy na to forum tam O B W E. To jest jakaś taka duża organizacja, która wpływa na tworzenie się polityk międzynarodowych. I tam oczywiście nie mają wstępu ludzie tacy jak my, ale tu jest taki, powiedzmy, wyłom, że ten Christian, on jest takim antyglobalistą, trochę tak jak my w Polsce, na tyle ile się poznaliśmy. On był w polityce w ogóle tutaj, w partii takiej dużej ludowej w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Był sekretarzem i ma tutaj no, obeznanie w całych tych strukturach politycznych w Czechach, w Słowacji też. No w Polsce chyba nawet dużo nie ma, natomiast orientuje się, jak się w ogóle tworzył obecny ustrój, jak Amerykanie tu wchodzili, jak Żydzi tu wchodzili, jak się Czechosłowacja rozdzielała, więc człowiek naprawdę jest obeznany, ale mimo tego to jest jakby nie do odróżnienia, że to, to nie, nie, nie widzę, że to jest jakiś tam stary człowiek, no bardziej chyba sprawny od nas, tak jak tutaj się biega, bo tym ośrodku on jest naprawdę ogromny, no i on tym wszystkim jakby zawiaduje, jest takim głównym tutaj nadzorcą i, i tutaj tak moim zdaniem możemy się troszkę <laughs> nauczyć, jeśli kogoś interesuje, jak się organizować jako społeczeństwo, właśnie jako wioski, jako e, braterstwa, tak, jako ludzie wolni, to tutaj przykładowo gdybyśmy mieli e, przejąć jakiś szpital i tam się <laughs> stworzyć jakiś ośrodek dowodzenia, to tak by to pewnie e, wyglądało. Jest jakaś administracja, jest kuchnia, są e, dyżury, w ogóle są ludzie techniczni, tutaj też jakieś mają drony. To nie jest tak, że to już takie jest totalnie low level. Są też ludzie tacy bardziej zaawansowani, jest dużo dzieci, zobaczcie, jest druk, jest, jest Wi-Fi. Mamy fajne pokoje, jakbyśmy dosłownie byli w jakimś hotelu czy, czy, czy w pensjonacie.
Więc e, bardzo ciekawy taki dodatkowy kontekst właśnie społeczny tego, gdzie jesteśmy i co robimy. Natomiast główny cel to jest taki dyplomatyczny, <laughs> powiedzmy, dyplomacja publiczna, to jest coś, czym się Michał zajmuje, czyli takie kontakty międzynarodowe, ale nie w formacie gdzieś tam dyplomacji, ambas-, ambasad, tylko w formacie po prostu wymiany między no, zwykłymi ludźmi, tak? Między elementami, członkami społeczeństwa. No i my tutaj jakby reprezentujemy Polskę jako no jedni z niewielu pewnie będziemy w tym dużym formacie uczestniczyć i będziemy starali się tutaj polskie sprawy wnieść, a że to są taki charakter wydarzenia właśnie prawa człowieka, tego typu klimaty, no to łamanie właśnie tych praw człowieka, ale właśnie w kontekście sygnalistów, czyli osób, które ze struktur wojskowych, struktur mundurowych miały czelność zanegować, zakwestionować polityki covidowe i spotkały je ze strony polskiego reżimu no, represje bardzo duże, też przecież w Polsce bardzo duża cenzura prewencyjna i to są rzeczy, do których się przyzwyczailiśmy, ale one nie są normalne i trzeba je ujmować we właściwe kategorie, właściwe pojęcia, czym to faktycznie jest ten ustrój, który mamy w tej chwili w Polsce zamordystyczny, te wszystkie marionetkowe rządy, które chcą społeczeństwem rządzić za pomocą komunikatów medialnych, to jakby nie pasuje do, do, do tego świata, powiedzmy, zachodniego, do tej cywilizacji, którą jeszcze mieliśmy, tej idei właśnie wo-, wolności i demokracji, to w ogóle do tego nie pasuje. Więc póki jakby jest ta bajka, że ten, że ten ustrój ma być taki praworządny na świecie, wiemy, że nie jest, ale póki jest ta bajka, to można to we własnych kategoriach językowych systemu umieszczać i to tak fajnie powoduje zmianę narracji, która jest dla tych rządzących wygodna. Póki się nie nazywa po imieniu tego, czym oni są i co oni robią, to im jest wygodnie, ale kiedy to się pokaże i się pokaże na forum międzynarodowym, jeśli jeszcze będą z tego duże zasięgi, to oni faktycznie mogą zacząć się bać, bo ich pozycja naprawdę staje się coraz bardziej zdelegitymizowana i coraz trudniej będzie im udawać, że to, że to są uśmiechnięci, fajni e, politycy. To są po prostu tyrani, to są uzurpatorzy, to są fałszywe władze, które wygrywają w wyniku przekrętów, grubych afer, dezinformacji, przestępczych układów, zależności finansowych, zagranicznych i to jest po prostu tym, co to jest i jeśli już w Polsce nie możemy z tym nic jak gdyby zrobić, to trzeba nauczyć się ujmować sytuację w Polsce w kategoriach po prostu międzynarodowych, dyplomatycznych, żeby coraz bardziej, coraz bardziej zyskiwać tą świadomość, która pozwoli nam w razie czego zacząć tą Polskę reperować. Więc tutaj już zrobię taki dłuższy wywód za mną właśnie z Krystian, tu załatwia mnóstwo spraw. Zaraz pójdziemy pewnie na jakąś tradycyjną wiedeńską kawę, bo jest jeszcze niedziela. Na konferencję O B W E wjeżdżamy dopiero jutro. Ja już mam tam <laughs> przygotowane pewne gazety. No i taka jest misja też, żeby relacjonować to do Was, żeby to nie było tak, że my sobie tutaj spędzimy czas, pogadamy, poznamy się, tylko żeby to miało taki wpływ edukacyjny i też w dwie strony, żeby też mieć Wasze wsparcie, żebyśmy mogli jak gdyby wspólnymi wysiłkami te rzeczy tutaj robić. Także podawajcie dalej i zachęcam, żebyście obserwowali na bieżąco, co jeszcze będę wrzucał, bo będzie to mnóstwo ciekawych rzeczy.